Cześć, siemanko, jesteśmy dzisiaj w Katowicach pod Spodkiem. Wraz ze mną jest dzisiaj Frothize.
Dzień dobry, witam.
Tutaj możemy wbijać do niego na kanał, zostawiamy subskrypcję.
Dokładnie.
Oglądałem w miarę ciekawe filmiki, także naprawdę zapraszam. A co, ja postaram się dzisiaj go trochę oczarować. No i co, myślę, że zaczynamy.
Dokładnie.
Mamy pudełko. I teraz tak, zwykła talia kart, prawda?
Mhm.
Pokażemy jeszcze tam. Okej. Przełożymy kartę. I tak, mam pewien na razie, wybierz jedną kartę dowolną. Nie musisz zapamiętywać, to po prostu, żeby był to twój wybór.
Okej.
I wsuń tą kartę po prostu.
Ja sobie chcę zobaczyć, okej.
Mniej więcej do połowy.
<laughs>
Po prostu, żeby zaznaczyć jakieś miejsce, ok?
Okej, no to na przykład tutaj.
Na 100%?
Na 100%.
Dobra. Złożymy kartę i resztę kart razem z tą kartą po prostu wyjmiemy, ok?
Mhm.
Zapamiętaj tą kartę, to jest twój wybór.
Okej.
Pamiętasz ją? Pokażemy do kamery.
Mhm.
I włożymy to do środka. Ona jest gdzieś w środku, prawda?
Mhm.
Jeśli pstrykniemy palcami, wtedy zaczyna działać magia. I zobacz, jeśli rozłożymy karty, jedna karta, jak zauważyłeś, ma inny kolor, prawda?
No ma.
Teraz sprawdźmy, czy to jest twoja karta, ok?
Okej.
Jeśli by była, byłoby coś fajnego już, nie?
No tak, byłoby coś fajnego.
Dobra, sprawdźmy. To jest ta karta?
No. Znaczy zależy, tak? Bo tą, którą mi pokazywałeś, to jest inna.
Chodzi mi o to, co ci pokazywałem, że to jest twój wybór, żebyś się zapamiętał.
Co ja? A no to to nie jest.
Nie tak?
Nie to.
Dobra, spróbujemy inaczej. <laughs> Wystaw jedną rękę. Jeśli położymy tą kartę tutaj, przykryj ją drugą ręką.
Mhm.
I teraz chciałbym, żebyś pomyślał mocno o swojej karcie, ok?
Okej.
Masz ją?
No mam.
Odwróć tą kartę. Jest ta karta?
No jest.
Jest, ta twoja, tak?
<laughs> Tak, jest.
Dobra.
Okej, fajnie. <laughs> Ciekawe.
Trzymaj jeszcze. Ale żeby było ciekawiej właśnie, wziąłem tutaj jeszcze dwie talie. Weź jedną. Okej. Daję, możesz przytrzymać. Dwie talie. Wyjmij karty. I po prostu w tych taliach też odwróciłem jedną kartę, ok?
Mhm.
Także odwróć o wszystkie może i rozłóż powoli. I znajdź zakrytą kartę.
Ja już mam, nie?
No tak.
Teraz sprawdźmy, jaka to jest karta.
No tak.
To sama?
<laughs> No tak, ta sama.
Okej, jeszcze żeby było ciekawiej. Jedną kartę mam w portfelu. Tu jest karta, prawda?
No tak.
Jeśli ją wyjmiemy, to jest twoja dziewiątka.
<laughs> Okej, okej. Trochę mnie zaskoczyłeś, wiesz? <laughs> Nie no, spoko. Fajnie.
Dobra, nieważne, dzięki. Ja ciebie dziękuję.
Co ja mogę powiedzieć? Bardzo ciekawa sztuczka, trochę mnie zaskoczył, prawda? Trochę bardzo nawet mogę powiedzieć. No i co? Lubi ziemniaki, prawda? <laughs> No i ogólnie polecam tego pana.
Dobra, dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się wam podobało. Tutaj jeszcze raz wbijamy do Frothize'a, później jego kanał.
Polecam bardzo serdecznie, prawda?
Tak, wchodzimy tu, zostawiamy subskrypcję, obejrzymy jakieś parę filmików. Naprawdę chłopak bardzo fajnie nagrywa, ma fajne odcinki, także naprawdę serdecznie polecam.
Dokładnie. Tak. Jeżeli ktoś tu jest nowy, to również go możecie zasubskrybować, prawda? <laughs>
Tak, jeśli też możecie tutaj wejść, mój będzie ostatni odcinek poprzedni. Wchodźcie, oglądajcie, zostawcie łapkę w górę. No i dzięki wam. Do zobaczenia.
Cześć.